Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Jeśli mnie nie znacie, ja się nazywam Ania i lubię makijaż. I nie tylko. Dzisiaj w filmie, tak jak widzicie po tytule, zajmiemy się paletką, tą drugą z najnowszej kolekcji z Revolution Pro i Natalii Siwiec. Dorwałam ją w końcu, więc myślę, że warto ją przetestować. Pokażę Wam oczywiście swatche. Zrobimy jakiś szybki makijaż, może troszkę glam i zostańcie ze mną do końca, bo będę miała dla Was małą niespodziankę w formie konkursu. Tak więc e, zaczynamy. Myślę, że zaczniemy od swatchy. E, pokażę Wam, e, jak wyglądają cienie i zaraz przechodzimy od razu do makijażu. Tak? Potrzebujesz się koniecznie znaleźć na tym filmiku? Koniecznie. Tak? Też Cię interesuje ta paletka? Mhm. Rozumiem. Ale nie ma tak dobrze. To nie jest film makijaż z Benkiem. Nope. Nie ma takiej opcji, jomuś. Zaczynamy zabawę. Ja zaczynam od bazy P. Louise. I zacznę sobie od tego...
Five hours later.
Dobra, zacznę sobie tutaj od tego cienia Love. Taki fajny, mm, zgaszony, zimny brązik. I zacznę od załamania powieki.
Pigment, naprawdę. I bardzo ładny, taki neutralny brązik. Bardzo delikatny. Dobrze, i teraz myślę, że pójdę w cień aubergine, taki fajny, ciemny bordeaux. Pakuję go sobie. Teraz tak, użyję sobie um, kleju do brokatów z Lovely. Robiłam jego test na Instagramie, także jeśli jeszcze go nie widzieliście, to Was zapraszam o tutaj. Na Instagram T V jest właśnie test tego kleju. Kto widział, ten wie, słyszał o wszystkich moich wnioskach, ale generalnie porównywałam go do glitter primera z N Y X-a. I jeśli jesteście ciekawi, no to wpadajcie zobaczyć, jak on wypadł. I zaczniemy sobie od cienia Moon, albo może nie. Nie. Weźmy sobie odcień Tulum. Takie piękne złotko z lekkim takim podbiciem różowym. Tylko chyba tym mi będzie trochę niewygodne. Albo spróbuję paluchem trochę. Okej. No muszę powiedzieć, że taki bardzo nieoczywisty kolorek, ale bardzo ładny.
Dobra. Jeszcze tak na środek powieki dam sobie troszeczkę odcienia Happiness. Wow, ale piękne. Przepiękne. Naprawdę przepiękne. I dołożę sobie odrobinę tej oberżynki. I odrobinkę małym pędzlem sobie poprawię linię przy cut crease. Jeszcze złapię sobie troszeczkę tego koloru Moon, ale zrobię go, zrobię to na mokry pędzel, więc muszę się dostać do jakiegoś sprayku i sobie go troszeczkę tam na sam początek, na sam początek wewnętrznej powieki, bo chcę troszkę jednak tutaj rozjaśnić to miejsce. Jedyne, czego tak zupełnie szczerze mi brakuje w tej paletce, to jakiegoś takiego mega ciemnego koloru i użyję sobie właśnie czarnego od Mexmo po to, żeby troszeczkę zewnętrzny kącik bardziej tak pogłębić, bo co prawda myślę o linerze, ale nie chcę jakoś tak robić tego linera w bardzo taki mocny sposób, więc odrobinkę sobie dam czarnego kącik, bo to od razu fajnie tak zaakcentuje to oko. I od razu ciuteczkę na dół, żeby to złączyć. Moim zdaniem od razu oko jakoś tak fajniej wygląda.
Z odrobinką czerni. Może nawet bez linera się obejdziemy. Zobaczymy. Dobra, kończę drugie oko i wracam do Was. Ok, kochani, tak się prezentuje makijaż całej twarzy. Co na ustach? Na ustach Lip Ammo w odcieniu zero jeden New York od Mio. I teraz tak, co do paletki. Mam, jak już wiecie, tą bardziej kolorową wersję, czyli tą Let's Go Wild. Jeśli jeszcze nie widzieliście testu na moim kanale, to zapraszam Was do obejrzenia. I powiem Wam tak, że tamta paleta jakoś zrobiła na mnie większe wrażenie. Nie mam pojęcia dlaczego. Wydaje mi się, że tamte błyski troszkę lepiej wchodzą, fajnie siadają na oku, nie trzeba aż tak dużo włożyć pracy, żeby one się do oka przyczepiły. Z tymi troszeczkę trzeba się pobawić, ale generalnie kolorystyka jest bardzo ładna, bardzo neutralna bym powiedziała. Dla kogoś, kto nie lubi jakiejś mocnej zabawy z kolorem, to jest bardzo fajna opcja. Piękne, takie fajne kolory typu ta oberżynka czy Matylda, fajne brązy i cieplejsze i chłodniejsze, jaśniejsze, ciemniejsze, więc naprawdę do takiego standardowego, powiedzmy, makijażu nieartystycznego jak najbardziej się nadadzą. Ja się zakochałam w tych kolorach, uwielbiam ostatnio ten kolor na oczach i bardzo często go noszę na co dzień, chociaż kiedyś byłam bardziej fanką fioletów, teraz bardziej borda, oberżyna, tego typu kolory, więc paletka super się wpasowała w moje gusta. Jestem jeszcze ciekawa tych, tego zielonego i tego koloru Dream, jak się będą fajnie na oku sprawować. Generalnie jakość cieni jest naprawdę fajna. Pigment jest, można się z nim pobawić, można go budować, nie robią się absolutnie dziury, nie robią się prześwity, nic się z nimi takiego nie dzieje, osypu też dużego nie ma, więc jeśli jesteście fankami nakładania najpierw makijażu twarzy, później oka, nie będziecie mieć z tym problemu, bo nic się nie sypie. Um, opakowanie jedynie co mam tutaj, ale do tego otwierania, które jest dość uciążliwe, bo nawet jeśli ją położycie, to ona będzie się niestety zamykać. Ok, przejdźmy teraz do niespodzianki, jaką jest konkurs. Mam dla Was konkurs, w którym do wygrania u mnie będzie ta paletka kolorowa Let's Go Wild Revolution Pro ze współpracą z Natalią Siwiec. Wiem, że część z Was się zastanawiała nad jej kupnem, nie do końca była pewna, bądź też nie mogła jej znaleźć u siebie w drogeriach, więc jeśli tylko chcecie, możecie wziąć udział w konkursie i możecie wygrać tą paletkę. Co do zasad. Chciałabym, żeby nie było to zwykłe losowanie albo po prostu wybór na zasadzie komentarzy, tylko chciałabym Was troszkę zaangażować i chciałabym, żebyście Żeby ten konkurs był takim konkursem, w których ja bardzo lubię brać udział, czyli konkursie kreatywnym. Chciałabym, żebyście e, odtworzyły bądź odtworzyli jeden jakiś z moich makijaży ode mnie z profilu. Może to być makijaż, może to być charakteryzacja, cokolwiek tylko chcecie. I żebyście zamieścili to u siebie na profilu, oznaczyli to hashtagiem i oznaczyli oczywiście mnie. O tym, że musicie mnie obserwować, chyba nie muszę nikomu mówić. Co do terminu i wszystkich zasad znajdziecie wszystkie informacje na dole. E, tutaj, jak i pod zdjęciem na Instagramie. E, czekam niecierpliwie na Wasze zgłoszenia. Naprawdę jestem ciekawa, e, które makijaże wybierzecie, które będziecie chcieli odtworzyć. Więc szykujcie pędzle w dłoń, a ja czekam, czekam na Wasze prace z niecierpliwością. Tak więc, kochani, to wszystko w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za kolejny raz. E, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.